Co panią skłoniło, żeby tutaj dzisiaj przyjść i posłuchać tych skeczy?
No, ciekawość nowości, ponieważ regularnie oglądam w telewizji kabareton i kabarety. I staram się być na każdej takiej imprezie w Dublinie i dlatego przyjechaliśmy z mężem.
Czego pan oczekuje dzisiaj od naszych wykonawców?
Dobrej rozrywki. Kupy śmiechu.
Czy trenowała pani brzuszki przed tym wielkim wydarzeniem? Bo jak wiadomo, bez treningu, zakwasy, problemy i tak dalej.
Nie, nie robiłam żadnych brzuszków, ale oglądam bardzo dużo śmiesznych rzeczy w internecie, więc myślę, że jestem przygotowana na e, taki wysiłek dla moich mięśni brzucha.
Który sketch kabaretu Moralny Niepokój uważa pan za najśmieszniejszy?
Drzwi. Jak najbardziej.
Yy, dlaczego pani uważa, że takie właśnie wydarzenia są bardzo ważne tutaj dla Polaków w Irlandii?
Troszeczkę myślę, że zbliża nas to do kraju, do sytuacji, do, tak jakbyśmy uczestniczyli w życiu kraju. Tak mi się wydaje.
Dobra, zaczynamy. Wobec tego chcę powiedzieć, że jestem przekonany, że czeka dzisiaj Państwa wspaniały, cudowny, czarodziejski, magiczny wieczór, ale wcześniej nasz występ. <laughs>
Witam, Bartek, Emigramy T V. Jesteśmy w Teatrze Tivoli, gdzie mieliśmy zaszczyt poćwiczyć nasze mięśnie brzuszków. Tym razem nie z Ewą Chodakowską, ale z kabaretem Moralnego Niepokoju. Słuchajcie, jak zostaliście przyjęci tutaj przez Polonię w Irlandii? Czy jest jakaś, widzicie jakąś różnicę między polską publicznością w Polsce, a tutaj w Irlandii?
Bardzo gorąco, bardzo, bardzo entuzjastycznie i znaczy wszędzie jesteśmy tak przyjmowani, tak naprawdę w całej Polsce też, ale tutaj są bardzo takie spontaniczne też reakcje, ludzie czasami krzyczą, coś reagują z widowni i do, dopóki to nie jest, to nam nie przeszkadza, to jest bardzo miłe, dopóki to nie jest jakieś rozbijające akcję sceniczną, to jest bardzo fajne.
Jedyna różnica, jaką ja zauważyłem z mojego punktu widzenia, jest taka, że <clears throat> tutaj ludzie nie, nie bardzo lubią siedzieć, to jest, <laughs> bardzo lubią chodzić. W czasie występu widzę, że tak wstaje, ktoś idzie po piwo, wraca z tym piwem, potem w naturalny sposób to piwo idzie znowu gdzieś przelać i, i tak jakoś nikt się tym specjalnie <clears throat> nie przejmuje. Dla nas jest to dosyć kłopotliwe, ponieważ rozprasza uwagę, nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, ale skoro nie można inaczej, no to niech tak będzie. Ale to jest jakiś taki rzeczywiście wyróżnik tego, że nie jesteśmy w kraju, bo tam tak nie ma.
Słuchajcie, dwa tysiące dwunasty rok i wielki kabaretowy transfer, czyli Magdalena Strużyńska razem z wami. Jak y, wygląda współpraca? Wszystko w porządku?
Myślę, że ten przeszczep się przyjął. Już <clears throat> nie widać tych szwów. <clears throat> To już dwa lata minęły, no to wydaje mi się, że Magda jest z nami od zawsze.
No i to samo to, że jesteśmy w Irlandii już drugi raz, to świadczy, że razem. To znaczy, że to już kawałek czasu minął i... i mm,
Stara rana na sercu się zagoiła.
e,
Nie, po prostu chłopcy chcieli się mnie pozbyć, ale ja się tak wczepiłam, że no ja się po prostu nie dałam.
Magda ma ksywę kleszcz. Próbowaliśmy jej ukręcić głowę, ale zostały wbite nogi w nasz organizm i tak już zostało.
<laughs> Znaczy odwrotnie.
Słuchajcie, jeszcze jedno pytanko. Taki naj, najmniej śmieszny dowcip, jaki kiedykolwiek słyszeliście. Nie, nie mówię o, o wa- waszym wykonaniu, w kogokolwiek wykonaniu. Najbardziej denny dowcip.
Masz, Madzia, coś takiego?
Nie, ja mówię tylko śmieszne i tylko śmieszne zapamiętuję, więc sorry.
Denno dowcipy, my sobie z Magdą stworzyliśmy taką małą frakcję w kabarecie. Mamy taką swoją zabawę, że przypominamy sobie takie maksymalnie drętwe odzywki z podstawówki. I co jakiś czas się komuś coś przypomina i wtedy <clears throat> lecimy sobie to opowiedzieć. Ostatnio sobie przypomnieliśmy na przykład, że ktoś przeżywa jak mrówka okres, <clears throat> albo że ktoś ma niewyjściową twarz.
<laughs> Tak.
Tak? Słowo niewyjściowa.
Tak, albo ujdzie w tłoku na bezludziu.
<laughs>
Z tą twarzą nie pijesz do mnie.
No. Yy, to jest dla telewizji, tak? To... <clears throat> Ale coś jeszcze mieliśmy z takiego z drętwych gadek typu uderzył jak łysy grzywką o kant okrągłego stołu, tak? Pamiętamy to jeszcze wszyscy, tak? To nas z głębokiej komuny te hasła jednoczyły nas w tamtych czasach i wracamy do nich myślą.
Ja bym się bardzo chciał dowiedzieć, jak te skecze powstają. Wie, gdzie, nie wiem, siedzicie, siedzicie gdzieś w domu przy obiedzie, coś wpada do głowy, piszemy scenariusz, jak...
Tak, mniej więcej tak. To znaczy Robert pisze i tak to właśnie się odbywa.
Jest, zawsze piszę po obiedzie, o siedemnastej wyciągam maszynę do pisania i piszę y, y, sketch i potem on jest strasznie śmieszny.
Może macie ochotę powiedzieć y, coś do tych widzów, którzy dzisiaj tutaj nie przybyli.
Mamy.
Proszę bardzo. Tylko bez, bez, bez wulgaryzmów proszę i...
A, to nie koniec. To, to nie koniec. Więc zwracamy się do Państwa, którzy nie przybyli na nasz występ z różnych powodów, a także bardzo szczególnie do Państwa, którzy nas nie oglądają teraz w telewizji i nas nie zobaczą nawet w powtórkach. I nawet na internecie nas nie będą widzieli, jak się do nich zwracamy. <laughs> Zwracamy się do Państwa z gorącą prośbą, żeby Państwo następnym razem przyszli.
Dziękuję ślicznie. Bartek, Emigramy T V, Kabaret Moralnego Niepokoju. Dziękuję ślicznie.
Gorąco, serdecznie i słonecznie pozdrawiamy widzów Emigramy T V.
I słuchaczy, którzy mają kłopoty ze wzrokiem.